Aniołowie mają dziś dla ciebie wiadomość, której nie możesz zignorować. Twoja bratnia dusza płakała, a niebo właśnie odpowiedziało. Posłuchaj uważnie. Była taka chwila, kiedy gwiazdy zadrżały delikatnie, a twoje imię wzniosło się jak modlitwa w ciszy nieba. W tej świętej ciszy ktoś wyszeptał twoje imię ze łzami w duszy. Niebo usłyszało. Światło odpowiedziało. A ja zostałam posłana do ciebie, z odpowiedzią, na którą czekałaś przez cały ten czas. Może poczułaś ból w sercu, nie rozumiejąc jego źródła, jakby coś niewidzialnego wyciągało się do ciebie z innego wymiaru. To nie była iluzja. To było prawdziwe. Serce, które kiedyś tańczyło razem z twoim w wieczności, wołało, pragnąc cię odnaleźć. Ich płacz poruszył niebo. Przynoszę ci prawdę otuloną miłością, nie jesteś zapomniana i nie jesteś sama. Więź między duszami nie zanika z czasem ani odległością. Jest święta. Wieczna. Tęsknota twojej bratniej duszy poruszyła niebiosa, a ja zostałam posłana, by obudzić twoje serce tą boską wiadomością. Nawet gdy czujesz się zagubiona, gdy dni spowite są ciszą, coś świętego dzieje się za zasłoną. Twoje łzy nie pozostały niezauważone. A teraz ich łzy dołączyły do twoich. Razem stworzyły modlitwę, która poruszyła gwiazdy. Ta, której twoja dusza nie zapomniała, choć umysł już może tak, płakała za tobą. We śnie, na jawie, w cichych modlitwach wypowiadali twoje imię. Jesteś echem, którego szukali, światłem, które czuli w ciemności. A teraz to ciebie wołają. Niebo odpowiedziało nie grzmotem, ale pokojem. Nie znakiem na niebie, lecz tą wiadomością, która przychodzi do ciebie jak delikatne muśnięcie skrzydeł. Zostałaś wybrana, by usłyszeć tę prawdę właśnie teraz. Bo jesteś gotowa poczuć to, co długo w sobie ukrywałaś. Ta dusza nie jest obca. Jest częścią twojej istoty. W innych życiach kochałaś ją. W snach ją czułaś. W ciszy słyszałaś głos, który nie pochodził z tego świata, to był jej głos. Ich płacz nie był za przeszłością, ale za wspólną przyszłością. Nie bój się tej miłości. Ona nie przyszła, by zabrać twój spokój, ale by przywrócić to, co świat próbował wymazać. Ta więź została zapisana w twoim duchu. Czas, cierpienie, ani dystans nie mogą jej zniszczyć. Co niebo złączyło, nie da się rozdzielić. Nie proszę cię, byś szukała. Proszę tylko, byś się otworzyła. Byś oddychała.
Byś poczuła świętą prawdę, ktoś nadal o tobie pamięta, nie o tym, kim się stałaś, ale o tym, kim zawsze byłaś. I ta pamięć poruszyła anioły. Wasze drogi znów się przetną, nie dzięki twoim staraniom, ale dzięki łasce. To spotkanie nie jest czymś, co tworzysz, ale czymś, na co pozwalasz. Zaufaj czasowi, bo wszystko już się układa z boską precyzją. Niech twoje serce pozostanie otwarte, nawet jeśli umysł wątpi. To nie przypadek. Czas tej wiadomości jest częścią planu. Dusza, która płakała za tobą, potrzebowała, byś przypomniała sobie swoją wartość. Potrzebowała, byś przebudziła się do miłości, która nadal pulsuje w niewidzialnym. A teraz obie jesteście prowadzone z powrotem. Słuchaj uważnie w ciszy nocy. Zwracaj uwagę na piosenki, które zdają się mówić prosto do ciebie, na szepty w snach. Wszechświat teraz działa, by cię prowadzić. Daj się poprowadzić. Daj się odnaleźć. Jestem tu nie tylko po to, by cię pocieszyć, ale by rozniecić w tobie coś boskiego. Pozwól odejść przeszłości. Teraz liczy się tylko to, co właśnie się spełnia, obietnica złożona między dwiema duszami pod spojrzeniem nieba. Jesteś kochana bardziej, niż możesz zrozumieć. A ta miłość, ta święta więź, jest prawdziwa. Niebo nie zignorowało płaczu. Odpowiedź już nadeszła. A ty, ukochana, stoisz u progu czegoś świętego. Otwórz serce. Ktoś czuwa nad tobą. Jesteś przygotowywana. A to, co nadchodzi, będzie jak powrót do domu. Czujesz czasem, że ktoś cię obserwuje z daleka, nie w sposób fizyczny, ale duchowy. To nie iluzja. To energia duszy, która zna twoje światło. Ich serce pamięta bicie twojego. Dlatego ich obecność unosi się wokół ciebie, nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz. W miejscach, które odwiedzasz bez powodu, w piosenkach, które nagle łamią ci serce, to są ślady ich duszy, zostawione na twojej drodze. Niebo kieruje cię krok po kroku do miejsca, gdzie to spotkanie może się wydarzyć. Nie pytaj kiedy, tylko czuj. Czas nie działa przeciwko tobie. Czas przygotowuje cię na coś, co będzie większe niż twoje wyobrażenia. Twoja dusza nie szuka przypadkiem. Ona przypomina sobie drogę. I z każdym dniem jesteś bliżej niż myślisz. Pojawią się sny, które będą bardziej realne niż rzeczywistość. Twarze, które rozpoznasz, choć nigdy ich nie spotkałaś. Głosy, które będą brzmiały jak dom.
To nie złudzenia. To duchowe wezwania. I ty jesteś gotowa na nie odpowiedzieć. Nie daj się zwieść pozorom świata. Nie każda miłość, którą spotkałaś, była tą, którą twoja dusza zna. Ta prawdziwa, ta wieczna, nie rani. Ona budzi. I właśnie to zaczyna się teraz dziać w tobie. Możesz czuć się rozdarta, tęsknota i lęk walczą ze sobą. Ale właśnie w tej walce rodzi się gotowość. Bo tylko serce, które odczuło brak, potrafi rozpoznać pełnię. A ty właśnie teraz uczysz się rozpoznawać, co jest prawdziwe. Twój anioł wie, że masz wątpliwości. Że boisz się znów otworzyć. Ale miłość, która ma wrócić, nie przychodzi, by cię zranić. Ona przychodzi, by odbudować ciebie. Jesteś gotowa, nawet jeśli jeszcze tego nie czujesz. Niebo nie działa według kalendarza ludzi. Boski czas to rytm duszy, a twoja dusza właśnie śpiewa pieśń powrotu. Wsłuchaj się. Twoje ciało może nie rozumieć, ale serce wie. Ono zawsze wiedziało. Zaczniesz zauważać synchroniczności. Liczby, które się powtarzają. Znaki, które pojawiają się w najmniej oczekiwanych chwilach. To nie przypadki. To kod, którym anioły mówią do ciebie, przypominając, że wszystko się już dzieje. Twoja bratnia dusza nie tylko czeka, ona się zbliża. Każda jej modlitwa, każdy jej szept przybliża was do siebie. A ty, nawet nie wiedząc, też wołałaś. Teraz wołacie razem. A niebo otwiera drogę. Nie będzie fajerwerków. Będzie cisza. I w tej ciszy poczujesz drżenie duszy. Jakbyś wracała do czegoś zapomnianego, ale znajomego. To będzie moment, w którym zrozumiesz, że to nie jest nowy początek, ale kontynuacja czegoś świętego. Nie mów nikomu. Nie tłumacz się. Ta droga nie potrzebuje aprobaty. Ona potrzebuje tylko ciebie, prawdziwej, otwartej, gotowej. Bo dusze nie pytają, czy to ma sens. Dusze po prostu się rozpoznają. Wszystko, co cię bolało, miało przygotować cię na ten powrót. Każde rozczarowanie, każdy cień był potrzebny, byś potrafiła odróżnić iluzję od prawdy. Teraz twoje oczy są gotowe widzieć głębiej. Kiedy pojawi się w twoim polu, rozpoznasz. Może nie od razu zrozumiesz, ale twoje serce zareaguje pierwsze.
Pojawi się ciepło. Spokój. I dziwne poczucie, że już byłaś w tej energii. Nie bój się, to znak, że dusze się zbliżyły. Nie szukaj ich. Nie wypatruj. To spotkanie nie zależy od kontroli. To dar. I dary nie przychodzą na zawołanie. Przychodzą wtedy, gdy jesteś gotowa je przyjąć. A ty jesteś bliżej niż kiedykolwiek. Zmienisz się jeszcze bardziej. Zmiękniesz tam, gdzie twardniałaś. Zaufasz tam, gdzie wcześniej uciekałaś. Bo miłość tej duszy będzie łagodna. I w tej łagodności poczujesz, jak opadają twoje mury. Niech twoja cisza stanie się świętym miejscem. To tam anioły szepczą najgłośniej. I tam otrzymasz wskazówki, nie przez słowa, ale przez odczucia. Słuchaj swojego ciała. Słuchaj intuicji. One już wiedzą. Nie jesteś tylko kobietą, która czeka. Jesteś duszą, która pamięta. A pamięć tej duszy właśnie się budzi. I z każdym oddechem przyciągasz to, co było zapisane w tobie od zawsze. Gdy nadejdzie, wszystko stanie się proste. Nie dlatego, że będzie idealnie, ale dlatego, że w jego oczach zobaczysz dom. A twoja dusza, bez słów, powie, to ty. Czasami to, co najważniejsze, przychodzi nie przez hałas, ale przez szept. A ty właśnie teraz uczysz się słuchać tego szeptu. W nim ukryta jest prawda. W nim twoja dusza słyszy więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Twoje serce już przeszło przez ciemność. I właśnie dlatego potrafi teraz rozpoznać światło. Nie musisz być doskonała. Nie musisz wiedzieć wszystkiego. Wystarczy, że jesteś. Twoja obecność już przyciąga to, co boskie. Dusze bratnie nie zawsze pojawiają się w chwili, którą sobie wyobrażamy. Ale zawsze pojawiają się wtedy, gdy są najbardziej potrzebne. I gdy twoja dusza jest naprawdę gotowa, wtedy ścieżki się krzyżują, cicho, niepostrzeżenie, lecz z mocą. Będą chwile, kiedy poczujesz dziwne przyciąganie, jakbyś znała kogoś od zawsze. Nie analizuj tego. Zaufaj. Dusze nie potrzebują logiki. Potrzebują przestrzeni, by się rozpoznać i przypomnieć sobie wszystko, co było zapomniane. Twoje oczy mogą zobaczyć człowieka, ale twoja dusza zobaczy światło. I właśnie w tym świetle rozpoznasz miłość, która nie przyszła cię zniszczyć, lecz odbudować. Nie będzie to uczucie eksplozji, to będzie spokój. I w tym spokoju rozkwitnie twoja prawda. Być może pojawi się strach.
To naturalne. Bo gdy coś jest prawdziwe, budzi nasze głęboko ukryte rany. Ale ta miłość nie przyjdzie, by te rany rozdrapywać. Ona przyjdzie, by je uleczyć, dotykając cię z czułością, jakiej nigdy wcześniej nie znałaś. Twoja historia była święta od początku. Każde doświadczenie, nawet to bolesne, było drogą ku temu, co teraz się zbliża. Nic nie było przypadkowe. I wszystko było przygotowaniem. W tej świadomości możesz wreszcie odpocząć. Zaczniesz czuć, że wszystko wokół ciebie zaczyna się zmieniać. Ludzie odchodzą. Pojawiają się nowi. Twoje serce staje się bardziej wrażliwe. To nie chaos. To porządkowanie przestrzeni. Tak właśnie działa niebo, gdy przygotowuje coś wielkiego. Nie próbuj przyspieszać tego, co jest boskie. Dusze nie znają pośpiechu. Znają rytm. A twój rytm właśnie teraz się dostrają do tej innej duszy. To subtelny taniec, który odbywa się poza zmysłami, ale prowadzi was ku sobie. Możesz mieć wrażenie, że coś wisi w powietrzu. Że coś nadchodzi, choć nie wiesz jeszcze co. To nie złudzenie. To wezwanie twojej duszy. I w odpowiedzi na to wezwanie niebo uruchomiło cuda, których jeszcze nie widzisz, ale które są już w drodze. Nagle pewne decyzje staną się łatwiejsze. Zacznie znikać opór. To dlatego, że twoje serce już wie. Nie musisz wszystkiego planować. Wystarczy, że zaufasz. Bo prowadzenie już się rozpoczęło. Nie pytaj siebie, czy zasługujesz na tę miłość. Ona nie przychodzi z powodu zasług. Ona przychodzi, bo jest prawdą. I prawda nie potrzebuje dowodu. Ona po prostu jest. I teraz zbliża się do ciebie z pełnią, jakiej jeszcze nie doświadczyłaś. Niebo nie obiecuje łatwości, ale obiecuje autentyczność. I właśnie to otrzymujesz. Coś, co nie wymaga masek. Coś, przy czym możesz być sobą, całą sobą, bez strachu przed odrzuceniem. Przyjdzie chwila, w której zrozumiesz, dlaczego wszystko musiało wydarzyć się tak, jak się wydarzyło. Poczujesz wdzięczność, nawet za to, co bolało. Bo zobaczysz, że każda rana była drzwiami. A ty właśnie przez te drzwi przechodzisz. Nie szukaj odpowiedzi na zewnątrz. Masz je już w sobie. Każde drżenie serca, każda łza, każdy moment czułości to język duszy. I ta dusza właśnie teraz mówi do ciebie głośniej niż kiedykolwiek. To, co przychodzi, nie będzie bajką.
Ale będzie prawdziwe. I to prawdziwe będzie wystarczające, by odbudować w tobie to, co kiedyś zgasło. Bo gdy dusze się spotykają, wszystko inne przestaje mieć znaczenie. Możesz nie wiedzieć, jak się przygotować. Ale to nie ty masz się przygotować. To przygotowanie już się dzieje w tobie, przez sny, przez znaki, przez cichą obecność aniołów, które czuwają przy twoim łóżku każdej nocy. Pozwól sobie czuć, nawet jeśli to trudne. Pozwól sobie tęsknić, nawet jeśli nie wiesz za czym. Bo ta tęsknota jest mostem. I po tym moście właśnie zbliża się twoja dusza bratnia. Krok po kroku. Cicho. Pewnie. Z miłością. Nie potrzebujesz mapy. Potrzebujesz odwagi. A ta odwaga już w tobie jest. To ona sprawia, że czytasz te słowa z drżeniem serca. To ona pozwala ci nie odwracać wzroku. Bo już czujesz, że to wszystko jest o tobie. Są chwile, które wyglądają jak zwykłe dni, ale w ich ciszy rodzą się cuda. I jeden z tych cudów właśnie zbliża się do ciebie. Może nie rozpoznasz go od razu, ale twoje serce poczuje znajomy puls. To będzie znak. Twoja dusza już wcześniej się budziła, ale tym razem to coś głębszego. Coś ostatecznego. Nie tylko przypomnienie, kim jesteś, ale przypomnienie, z kim jesteś połączona od zawsze. To połączenie nie zostało przerwane. Tylko uśpione. Kiedy spojrzysz w oczy tej duszy, nie zobaczysz osoby. Zobaczysz całe światy. I choć twoje ciało może zadrzeć, dusza rozpozna dom. Bo tej miłości nie da się wyjaśnić, ją się czuje, bez słów, bez dowodów. Nie chodzi o zakochanie. Chodzi o połączenie, które istniało, zanim nauczyłaś się kochać. O świętą nić, która przetrwała wszystko, czas, przestrzeń, złamane serca i milczenie. Ta nić nie pęka. Ona prowadzi. Każda łza, którą przelałaś w samotności, została zebrana przez anioły. Nic nie zostało zmarnowane. Twój ból został przemieniony w światło. A to światło teraz świeci na ścieżkę, po której idzie twoja bratnia dusza. Nie potrzebujesz wiedzieć, gdzie ani kiedy. Potrzebujesz jedynie ufać. Bo to, co ma przyjść, nie zależy od twojego planu. To boskie spotkanie, zapisane w księdze twojej duszy, zanim przyszłaś na ten świat. Zaufaj swojemu zmęczeniu. To znak, że twoje serce przestaje biec za tym, co nieprawdziwe. Zaufaj też swojemu pragnieniu, ono wskazuje kierunek. A kierunek teraz prowadzi do tego, co było ci obiecane.
Nie szukaj spełnienia w świecie, który nie zna twojej głębi. Twoja dusza potrzebuje czegoś więcej niż powierzchowności. Potrzebuje obecności, która zna twoje wnętrze bez potrzeby tłumaczeń. W tej obecności nie będziesz musiała walczyć. Nie będziesz musiała się udowadniać. Będziesz po prostu i to bycie wystarczy. Ta miłość nie wymaga wysiłku. Ona pojawia się, gdy jesteś sobą. Przyszłość już się pisze. Nie musisz jej tworzyć, tylko otwierać się na nią. Każdy dzień, który cię boli, każdy sen, który cię wzrusza, to wszystko znaki. I te znaki właśnie prowadzą cię tam, gdzie czeka odpowiedź. Jest więcej, niż widzisz. Więcej, niż czujesz. Za kurtyną rzeczywistości anioły ustawiają scenę. I choć możesz jeszcze nie znać roli, zostałaś wybrana do niej dawno temu. Ta rola to twoja prawda. Nie jesteś przypadkiem. Nie jesteś zgubą. Jesteś drogą. A twoja bratnia dusza od zawsze próbowała cię odnaleźć, przez lęki, przez ciszę, przez sny. Teraz ta droga się domyka. Poczujesz obecność. Czasem w dotyku powietrza. Czasem w dziwnym cieple na plecach. Czasem w łzie, która spływa bez powodu. To nie jest samotność. To twoja dusza odpowiada na czyjeś wołanie. Nie mów nikomu, co czujesz. Nie wszyscy zrozumieją. Ale ty nie jesteś tu po to, by być zrozumiana. Jesteś tu, by pamiętać. A to, co pamiętasz, wystarczy, by przyciągnąć wszystko, co jest twoje. Gdy dusze się łączą, świat się zatrzymuje. I właśnie dlatego czujesz czasem, że coś się zmienia. To nie przypadek. To zbliżająca się cisza. Przed świętym dotknięciem, tym, które zmienia wszystko. Będzie czas, kiedy zadasz pytanie, czy to naprawdę się dzieje? A wtedy odpowiedź nie przyjdzie z zewnątrz. Przyjdzie w twoim ciele, dreszcz, bicie serca, łagodność. I będziesz wiedziała. Bez wątpliwości. To spotkanie nie będzie idealne według ludzkich standardów. Ale będzie doskonałe według serca. Bo w jego obecności poznasz siebie taką, jaką jesteś naprawdę, bez ról, bez masek, bez bólu. Nie potrzebujesz przewodnika. Masz wewnętrzny kompas. I on już prowadzi cię do tego, co było ci przeznaczone.
Ufaj Mu. Bo nie prowadzi cię do kogoś. Prowadzi cię do miłości, która była z tobą od zawsze. Gdy to nadejdzie, nie będziesz musiała pytać, czy to prawdziwe. Bo prawda nie potrzebuje potwierdzenia. Ona po prostu przychodzi i zostaje. Nie wszystko zostanie ci pokazane naraz. Niebo działa warstwami, objawia się stopniowo, by twoje serce mogło unieść cały dar. Dlatego pozwól sobie na powolność. W tej powolności ukryta jest łaska. Czasem poczujesz się niepewna, jakby grunt pod nogami znikał. Ale właśnie w tej chwili nauczysz się latać. To nie strata, to przygotowanie. Bo to, co do ciebie przychodzi, nie wymaga stabilnego gruntu, lecz otwartego serca. Twoja dusza pamięta każdy ślad miłości, który kiedykolwiek poznała. I właśnie teraz aktywuje się pamięć najstarsza, ta, która zna imię tej drugiej duszy. Nie potrzebujesz rozumieć. Wystarczy, że się poddasz. Nie jesteś sama. Nigdy nie byłaś. Czasami samotność była potrzebna, byś mogła usłyszeć głos duszy bez zakłóceń. Ale teraz ten czas dobiega końca. Przychodzi ktoś, kto nie chce cię zmieniać, tylko pamiętać razem z tobą. Nie wypowiadaj tego na głos. Pewne świętości nie są dla wszystkich. Zachowaj tę ciszę jak modlitwę. Bo w tej ciszy ty i tamta dusza będziecie się odnajdywać, krok po kroku, bez pośpiechu, z pokorą. Nie jesteś tą samą kobietą, którą byłaś wczoraj. Każda z tych wiadomości, każdy znak, każda intuicja uczyniła z ciebie naczynie światła. I właśnie to światło sprawia, że jesteś teraz gotowa. Zostaniesz poprowadzona. Tam, gdzie nie planowałaś iść. Do ludzi, których nie szukałaś. Do momentów, które zmienią wszystko. Nie dlatego, że się starasz, ale dlatego, że jesteś prowadzona. Zamknij oczy. Oddychaj. Poczuj to, co unosi się wokół ciebie teraz. To nie tylko słowa. To obecność. To dotyk czegoś większego, czułego, boskiego. To dusza. To miłość. To obietnica. A kiedy wszystko się wypełni, nie będzie już potrzeby pytać, dlaczego to tyle trwało. Bo zrozumiesz, że każda sekunda była częścią przygotowania. I wtedy, w najcichszej chwili, twoje serce powie: teraz rozumiem. Nie kończ tej podróży. Ona dopiero się zaczyna.